Cześć wszystkim, z tej strony Tomek I Ula.
I Ula.
Jesteśmy na e, castingu do programu Top Model Zostań Modelką. Ty sobie poszukaj fajnych dziewczyn, zgrabnych, ładnych i wysokich, a ja się skupię na dziewczynach, które są mega freakowe, mają charakter i widać, że są niezłymi dżagami.
I zobaczymy, które są ciekawsze.
I co na przykład ciebie interesuje?
No ja na przykład gram na perkusji.
No i proszę bardzo, wiedziałem, że znaleźliśmy mega rockową dziewczynę.
Uroda jest ważna w zawodzie modelki?
E, zdecydowanie. Tak, no jak najbardziej tak, no bo musimy się ładnie prezentować. <laughs>
Zainteresowania jakieś?
Gry R P G.
No i wiedziałem, że druga osoba, którą spotykamy, jest mega wykręcona. Laska, która gra w gry.
No.
Mówi ci ktoś, że jesteś podobna do Megan Fox?
Mm, tak.
Czy uważasz, że to może być twój atut?
Myślę, nie, że nie, bo lepiej być jest oryginalną niż się upodabniać do kogoś, kto już jest.
Co się kryje w, pod tą skorupą piękności?
Sporty, snowboard, narty, sporty motorowodne. Mam starszego sternika motorowodnego, teraz będę robić licencję pilota.
Czyli po prostu sportsmenka.
Nie do końca, nie, wszystko po trochu.
Sprzeczam się z kolegą, co jest ważniejsze, wygląd czy osobowość.
No banalne to jest, ale naprawdę osobowość, e, osobowość widać. Jeżeli dziewczyna ma mocną osobowość, to przejawia się w jej wyglądzie i to jedno z drugim jest nierozłączne i no jednak tak jest zawsze.
Ta uroda to jest kwestia bardzo taka e, do, do dyskusji. To nie jest tak, że wyjdziemy na wybieg i jesteśmy ładnie ubrane, umalowane. Trzeba mieć to coś, żeby przyciągnąć uwagę.
Czym zamierzasz zawojować top model?
E, uh, e, no, jak nie zawojuję e, wyglądem i osobowością, to nie wiem, może zrobię szpagat.